Witam wszystkich, z tej strony Piciu. Mam tutaj załadowane do klienta pług Gregora, Gregor Besson, czwóreczka. I mam tutaj do klienta załadowane kosiareczkę Samasz Samba dwieście czterdzieści i mam owijarkę Makhale dziewięć dziewięć jeden B C do Świętego. Także najpierw będziemy zrzucać pług i kosiareczkę u klienta. No i kawałek mi zostanie już tam do Świętego. Tam jeszcze chyba będę się ładował czymś. Dojeżdżam teraz tutaj do klienta, do miejscowości Parsów. To jest koło yy, powiat Pyrzycki. Blisko Gardna tu. Gardno, Pyrzyce, gdzieś ten rejon. Ostatni, teraz tam weekend, ten, co był taki ten długi, czerwcowy. To byłem na Motorok, Kopalino. Poznałem tam kilku fajnych ludzi. Podobało mi się tam, super. Pozdrawiam ich wszystkich, tych, którzy poznałem, których nie poznałem, tych traktorzystów. No i też chciałem pozdrowić fanów, którzy... Yy, niektórzy mnie tam widzieli, niektórzy nie widzieli. Komu się udało, to się udało. Także pozdrawiam wszystkich fanów. Z niektórymi rozmawiałem nawet. Witam cię.
Witam. Tutaj z boku pan stanie, to ładowarką z tej strony będzie ściągnął.
Aha, z tej strony.
No.
Dobra. Nie utopię się chyba, nie? <laughs> Witam. Jeszcze raz, niech będzie.
Już jedzie z ładowarką, z Bielic tam dwa kilometry ma.
O, dobra. No bo najgorzej ten pług, nie? Bo tam kosiarka to nie problem, nie? Można by było turem zdjąć nawet, nie?
Nie, ładowarką, bo ja myślałem, że...
Lepiej będzie.
On mi Mateusz mówi, że pług to raczej do ciągnika, że ciągnikiem rzuca, ale mówię... Mówię...
Gdybym nie miał, kurwa, wiesz, tej owijarki, to tak, nie? To jeszcze by się udało.
Jak droga była?
Dobrze. Nawet w miarę szło. Nie można powiedzieć.
Chyba cały czas eską, nie?
No. Kawałek tylko tutaj dziury. <laughs>
Hmm. Urok nasz polskich dróg.
No dokładnie. Dobry?
Dobry.
Dobry, bo ciepło, trochę popadało niedawno.
A, lubi słońce, a ma klimę chociaż w kabinie?
E, jak chodzi, tak.
Aha.
<laughs>
Nie, bo nie, nie mówię, jak ma klimat, to dobry. Bo w takiej gorącej kurwa kabinie to jajka piec na, na, na tym, na zegarach.
No. No. Be, bez klimy, tak.
No, nie no mówię, jajka piec na zegarach. To da radę?
sto dziesięć koni.
Podkręci mu śrubę i będzie szedł.
No tak, paliwa więcej, będzie szedł, tak.
Zaraz zaczepimy, zobaczymy.
Tak, o, podnieść go podniesie, ale to nie wszystko, kurwa, to trzeba jeszcze w
<laughs> To, to ja wiem.
Tak?
polu robić.
Tu za te pasy złapiemy.
Tak?
Pierwszy czasem skibę powinien iść. Najwyżej będziemy patrzeć na stópkę, jak się będzie zachowywać, nie?
No, no, y, y, wiesz kolego, tylko nie wiem, czy ja tutaj, ja najszerzej tu rozstawię.
Jakby coś podłożył Andrzej, aha.
No.
Łapać tak, żeby go, no to przecież to na, na ciężar to go weźmie, ile on z półtorej tony? Nie, gdzie to nie waży półtorej tony?
Nie wiem, czy ma wagę tu akurat.
Ile on waży?
Nie pamiętam, ale nie będzie miał dużo.
A, tu ma tabliczkę.
No, ale na tabliczkach teraz nie piszą.
A.
Ale półtorej tony na pewno.
Nie no, bo jest kawał złomu, nie?
Między półtorej a dwie tony na pewno, nie? Tak.
Nie, no mówię, że w sensie takim, żeby tu mówię, że on tam to, to podniesie, to to dwie chyba weźmie.
No.
Chyba, nie?
Zaraz dowiemy się.
No zaraz będzie słuchać, nie widać, tak mówi.
<laughs>
Do pokoju. Będzie oglądał.
Dobra, chyba na tyle tu prosto odcinek, że widać. Nie dźwignie się ten pług?
Proszę?
Nie, żeby ci się nie dźwignął.
Nie.
Bo poleci, bo ostro, to ci odda reklamację.
Nie? Od razu.
Tak, a żebyś sobie coś kurwa nie zrobił, to pali go pół.
No. Poczekaj. O.
Góra, Andrzej.
O, do góry, do góry.
Andrzej, krócej go weź.
Tak, tak, ale musi tak.
Strony chyba nie
Za krótko niech nie bierze, musi tak do góry dać. A jak da do góry, to będzie musiał wysunąć.
To musi pan troszkę wysunąć, bo to ciągnie w tą stronę.
No.
Dobra.
I tak musisz się wysuwać, Andrzeju.
No to już mówiłem. <laughs>
No nie, on tam będzie patrzył na linię.
To tylko zobaczymy, jak się stópka będzie zachowywać, ale powinno być dobrze. Jeszcze trochę jakbyś wysunął.
Do przodu, Andrzeju, lekko, to będzie prosto będzie szedł.
Dobra, będzie dobrze.
Panie Andrzeju, do, do góry i do siebie startuj.
A co tam go koło tego postawisz? Albo tam jeden grzyb gdzie?
Dobra.
Daj go do tyłu, wyjedzie.
Jest bo tak
Tam, co ten.
A, a to cofnij, on tam poszedł. A tam kosiarkę wrzucisz na górę. Jeden grzyb, tak żeby wyjechał, halo. Żeby nie stał no.
No, nie? <laughs>
Nie no tak. Ty żebyś wyjechał, to będzie stał.
No więc o mnie chodzi tu, wiem.
No to ja mówię, ja myślę o tobie, a nie o nim.
<laughs>
Będzie stał, bo oni będą to rozstawiał się.
No. Tam chwilę to tam nie problem, nie?
Andrzej autobus, czeka autobus.
Weźmie pan do tyłu całkiem wiedzie.
Jedź do tyłu, Andrzeju, autobus.
Bo da pan go trochę niżej, ale.
Nie ma problemu, czy on wysoko idzie, czy nisko.
Kurde, w samochodzie było chłodniej. <laughs>
<laughs> Nie mówię, dlatego ci pytam, czy masz klimę, bo, bo dzisiaj daje ostro, kurwa.
Mam, mam. Ja niby pokazywało mi dwadzieścia.
Ale nie, jest skok.
Tak, no.
Było chłodno i bum!
No.
To jest bardziej odczuwalna ta ciepłota.
No, dokładnie, no. Bo przed chwilą patrzyłem na termometr dwadzieścia jeden, mówię, to nie jest źle, nie? I tak mniej więcej mam ustawione, ale dwadzieścia jeden mi termometr pokazywał.
Ile jest? No! Na słońcu?
Ale tam kawa... Nie, może, kurde, wiesz, podczas jazdy to też inaczej, nie?
No, trzydzieści już było godzinę temu na termometrze centralnie, no.
No, na słońcu. No, może być.
Kurwa, tam do tyłu i tutaj postawiłem.
To tutaj mam do przekazania kod rabatowy do wykorzystania w sklepie, e-sklepie Korbanek. Nowym sklepie, bo teraz tam jakiś nowe zrobili. O, możesz zobaczyć sobie. Proszę bardzo. A tu będę miał papierki do podpisu, nie?
Dobra, no jakąś kawę, herbatę chcesz?
Kawę mogę wypić taką szybką, no.
No to pójdziemy tam do domu, siądziemy.
Dobra, to ja se pozwijam tu na spokojnie, nie? Tutaj jeszcze masz wałek, nie? I tam jeszcze będę miał woreczek od kosiarki.
A kawę jaką?
Parzoną.
Dobra.
Parzoną, normalną, z półtorej do dwóch łyżeczek, zależy jakie łyżeczki.
Dobra.
<laughs>